Trener Marek Soboń dla kanału Pasja Sportów Walki, witam serdecznie.
Witam, witam, witam.
Pierwsze podsumowanie całej imprezy Soma Fight Night 2.
No to nie mnie oceniać publiczności, kibicom zgromadzonym tutaj na sali. No myślę, że chyba się podobało, nie? Także takie mam wrażenie. Spotykam się z takimi opiniami, że w sumie nie było źle. Dobre walki, zacięte, emocjonujące, także że działo się trochę.
Walki dobre, choć walki również dobre były na poprzedniej edycji Soma Fight Night 1, natomiast to, co uważam, że wyróżnia tą dzisiejszą galę, to były jedne z najpiękniejszych hostess, tudzież ringer, jaki widziałem w życiu.
<laughs> Tak, naprawdę, no to też miło to słyszeć. Tutaj dla pana Zbyszka trzeba Świętokrzyskie 24 tutaj podziękować za, bo to jakby od niego są te hostesy, także to fajnie, że się podobało, że się sprawdziły. No to tylko się cieszyć. <laughs>
Rozpraszały, ale się sprawdziły, natomiast mówiąc konkretnie o walkach pana podopiecznych i w ogóle o wszystkich tak naprawdę walkach, zacznę może od walki tej najbliższej panu sercu, czyli syna Roberta Sobonia. Jak pan tą walkę może skomentować?
No tutaj no wygrał, no choć też nie było łatwo. Według mnie pierwsze trzy rundy dla Roberta były. Czwarta troszkę tak jakby odpuścił i dobrze i w piątej zaznaczył więcej kopnięć, bo te dwie ostatnie rundy takie były naprawdę bardzo wyrównane, ewentualnie z lekkim wskazaniem na przeciwnika. Także tutaj ja tutaj muszę trochę usprawiedliwić swoich chłopaków, bo oni po prostu nie przygotowywali się do tych mistrzostw. Oni są jakby w trakcie przygotowań do Mistrzostw Świata, tak? I tutaj jest jakby cel nadrzędny, są Mistrzostwa Świata, nie ten turniej. Tutaj po prostu wystąpili z marszu, przetarcie takie, tak, bez specjalnego przygotowania, także tutaj też im ciężko było. Jeszcze w szczególności na dystansie 5 rund po 3 minuty, także no nie było łatwo, że tak powiem.
Nie było łatwo, ale walka Macieja Kubickiego wydawała się, powiem szczerze, nie wiem czy łatwo, bo nie, uważam, że nie ma łatwych walk, bo zawsze można otrzymać cios, ale do jednej bramki, umówmy się.
No tak, tutaj chociaż, no tak, Maciek tutaj świetnie dominował we wszystkich trzech rundach, także moim zdaniem też nie był zagrożony jakby w przeciągu całej tej walki, ale też musiał uważać, bo przeciwnik te ciosy w tej wadze naprawdę ważą i tutaj nie wolno nikogo lekceważyć, trzeba być skupionym do końca i być czujnym.
O wilku mowa.
O.
I być czujnym, także, że no, kontrolował pojedynek, także fajnie.
Natomiast Dominik Kaleta Majku, walka uważam, że bardzo trudna, nawet ja sobie tą walkę próbowałem sędziować i do końca nawet też nie taka łatwa do sędziowania, dlatego że na przykład ciosy proste, które Majku kuł, one nie były według mnie na tyle mocne, a jednak rozbijały przeciwnika. Uważam, że systematycznie.
No tak, tak, tutaj było lekkie, lekkie zdziwienie i zaskoczenie po tym liczeniu w pierwszej rundzie Dominika. Tutaj się nie spodziewał tego. Zawodnik, naprawdę szacunek dla zawodnika z Wrocławia. Z Torunia, przepraszam, tak, przez Torunia. Ciężki, mocny zawodnik, twardy przede wszystkim. No i tutaj Majku też się jakby nadział na ten cios, gdzie był liczony, tak, w pierwszej rundzie i tutaj było lekkie zdziwienie i zaskoczenie. Ja też byłem zaskoczony tym, ale Majku, on ma taki styl boksowania, że on lubi się bić, a co nieraz jest bardzo niepotrzebne w jego przypadku, bo w tej wadze naprawdę w półciężkiej zawodnicy są zawodnicy mocno bijący. Tutaj też nie wolno nikogo lekceważyć, także trzeba być czujnym. No i walka taka trzymająca w napięciu, bo dużo, dużo zwrotów akcji było. Raz jeden przeważał, raz drugi, ale summa summarum Majku tam zdominował jakby te ostatnie rundy, chociaż też osłabł.
Ostatnia runda, na przykład tam tak przerwę trenerowi, tam trener doły próbował Majka złamać tymi dołami, już dużo.
Tak, no tutaj też musiał, tam trudna walka to była dla Dominika też, także że to nie było łatwe i walka naprawdę taka ciężka, że tak powiem.
Zapytam, czy zdaniem trenera, no że ciężko pewnie będzie trenerowi powiedzieć odpowiedź odmowną, ale Majku jest najlepszym zawodnikiem ogólnie wszystkich tak naprawdę formuł, jeśli chodzi na przykład o Kielce, województwo świętokrzyskie. Bo opinia jest powszechna taka, że Majku w stójce by rozłożył każdego w Kielcach, powiedzmy, czy w województwie.
No tak. No tak, nie, to on jest zawodnikiem topu światowego, także on jest klasyfikowany na świecie w formule low kick i K1 bodajże na 9. miejscu, także jest mocnym zawodnikiem, jest wysoko sklasyfikowanym, także on nawet też mieliśmy propozycję, mieliśmy zapytanie, musieliśmy wyrabiać dokumenty,
Również o wilku mowa.
ponieważ tutaj mieliśmy zapytanie, żeby był czujny, bo może mieć walkę w Arabii Saudyjskiej na World Combat Games, ale jako rezerwowy był tam jakby wciągnięty na listę, także że też musieliśmy tutaj być czujni z tym, nie?
Myślę, że jeśli chodzi o czołowe polskie federacje, a nawet MMA, które robią walki K1, że Majku będzie bardzo cennym nabytkiem dla każdej tej federacji. Natomiast trenerze, nie mogę nie zapytać, po pierwsze, może zacznę od formuły low kick, bo ja się spotkałem jeżdżąc po galach z różnymi opiniami na temat praktyczności formuły low kick, z zasady na punktowanie tej formuły. Jakby trener mógł skomentować, powiedzmy, że formuła low kick na przykład nie jest na tyle praktyczna w walce, bo...
No, no przecież gdzie idziecie, na górę idziecie?
Dobra.
W walce, bo są zbyt punktowane właśnie kopnięcia, które na przykład nie muszą robić właśnie koniecznie dużej krzywdy. Na przykład mówię, tak?
No tak, ale tutaj low kick to właśnie, bo to jest, ja tak mówię, to jest taka typowa, trzeba się specjalizować w tym, bo...
To jest holenderska formuła, prawda? Ona w Holandii powstała.
Tak, holenderska taka mocna, mocna formuła, która trochę taka jest jakby zaniedbana, odsunięta troszkę, bo wiadomo, K1 dominuje teraz w dzisiejszych czasach. Chociaż to jest bardzo skuteczna i fajna, fajna technicznie formuła, także my chcemy ją tutaj propagować, tą formułę. Ja też jestem jakby trenerem kadry w tej formule, no i chcemy po prostu jakby propagować ją, nie? No oczywiście w K1 też będziemy walczyć, to nie mówimy, że nie, także będziemy cały czas jakby walczyć i w K1 i w low kicku, a i w boksie prawdopodobnie też.
No dzisiaj tak jak Majku pokazał boks, mówię o Majku, nie o na przykład Macieju, bo tam to była walka bardzo dobra bokserska, Majku mniej kopał w tej walce. Więc boks uważam, że na świetnym poziomie, spokojnie bokserskim takim, żeby mógł gdzieś tam w samym boksie rywalizować, moim zdaniem.
Tak. Tak, no my w zeszłym roku był na Mistrzostwach Polski seniorów w boksie, tam wygrał pierwszą walkę, to był taki sprawdzian, też pojechaliśmy z marszu, żeby on chciał po prostu sobie zawalczyć w boksie, zawalczył, wygrał z dobrym zawodnikiem, który miał tam kilkadziesiąt walk w boksie, no niestety drugą przegrał, też z bardzo utytułowanym zawodnikiem z Wisły Kraków, który jest w kadrze Polski, ale po dobrym pojedynku, także tutaj w przyszłym roku, w tym roku prawdopodobnie też wystartujemy jeszcze w boksie, także nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa.
Także jak rozumiem, właściwie pełny przekrój, bo Majko również mówi, że może za ileś tam lat nie, też pomyśli o formule wszechstylowej, ale moje pytanie teraz, jak nastroje przed wylotem do Portugalii? Jak trener, jak rozumiem, również ten coach poniekąd, tak, całej ekipy, jakie jest wasze nastawienie, jak trener motywuje zawodników i wlewa im tego powera na tyle, aby to w czasie walki już ta presja, powiedzmy, nie przygniotła, czy jakieś no inne kwestie, bym powiedział, psychiczne związane z dużą imprezą i ze świetnymi zawodnikami.
No tak, no tutaj jest po prostu też bardzo ważne nastawienie psychiczne, także tutaj trzeba być odpornym, mocnym psychicznie, żeby sobie radzić z tym wszystkim, z tą konkurencją, z tymi mocnymi zawodnikami, także no myślę, że tutaj chłopaki są w głowie mają poukładane pewne swoje jakby tam wizje.
Tak.
Staramy się rozmawiać o tym, jak oni się czują w pewnych sytuacjach, wyciągać wnioski, ulepszać, poprawiać, rozmawiać o tym, także że myślę, że z tym nie powinno być problemu.
Mhm. Rozumiem, więc dziękuję serdecznie za ten krótki wywiad, nie chcę dalej przedłużać. Również gratuluję bardzo udanej imprezy z pięknymi hostessami i z bardzo dobrymi walkami.
Widzimy się, jak rozumiem, na edycji trzeciej, bo tą ideę tych gal będziecie kontynuować.
Tak, no będziemy kontynuować. Tutaj już mamy, rozmawiałem z kilkoma osobami, że chcieliby się przyłączyć też do wspierania tego wszystkiego i zobaczyli, jak to wygląda właśnie od takiej strony tutaj sportowej, organizacyjnej. I fajnie, bo tutaj rozmawiałem z kilkoma osobami, którzy chcieliby się przyłączyć do tego wydarzenia, chcieliby wesprzeć finansowo w przyszłym roku, także że fajnie, fajnie, na duży plus.
Czyli jako federacja można powiedzieć, że się rozwijacie. Tymczasem ja życzę przede wszystkim w takich najbliższych planach medalu na Mistrzostwa Świata. Powodzenia będę śledził i trzymał kciuki, więc dla Pasji Sportów Walki Marek Soboń. Jeżeli oczywiście chce trener kogoś pozdrowić, podziękować, jest na to czas.
No, oczywiście pozdrawiam wszystkich tutaj obecnych, przede wszystkim kibiców, którzy przybyli tak licznie tutaj na to wydarzenie, sponsorów oczywiście, włodarzy miasta, z Urzędu Marszałkowskiego, z Urzędu Miasta, sponsorów prywatnych, przyjaciół, którzy byli tutaj, przede wszystkim wolontariuszy z naszego klubu, którzy dużo tutaj przyłożyli się do zorganizowania tego i osób, które tam ze mną współpracują, Arka Szałasa i Marcina Jarząbka, którzy tutaj ze mną to ogarniali. Także wszystkich pozdrawiam ich wszystkich i dziękuję za wszystko.
Ja również dziękuję za imprezę, za wywiad. Dla Pasji Sportów Walki Marek Soboń, trener.
Dzięki.